Jeśli kiedykolwiek kupiliście jakieś buty, sukienkę czy płaszcz za sumę, która doprowadziła Was do wyrzutów sumienia i zakup uznaliście za nierozsądnie drogi, to możecie spać spokojnie, ponieważ zakup był rozsądny. Są ludzie, którzy za 91,5 tysiąca dolarów kupują bluzki, czyli są w stanie zapłacić ponad 300 tysięcy złotych za ten t-shirt. Co prawda jest ze skóry krokodyla i jest marki Hermes, ale czy naprawdę warto dać za niego aż tak horrendalną kwotę? To nie jest jednak pojedynczy model stworzony na potrzebę marketingu, ale w sklepie na Madison Avenue jest dość spora półka z tymi koszulkami i ich cena w zależności od fasonu waha się od 60 do 100 tysięcy dolarów. W cenie takiej koszulki można mieć porządny samochód, a nawet trzy, małe mieszkanie lub nawet mały dom. Ale niektórzy wolą kupić krokodylową koszulkę, która wcale na wygodną nie wygląda. No jednak czego nie robi się dla bycia modnym. Jakie Wasze są najwyższe sumy, które jesteście w stanie wydać na ubrania? Piszcie w komentarzach.